Bullseye.
Siemka, dzisiaj taki krótki filmik informujący, natomiast pokażę wam dzisiaj również dojście na koboldy i krótki exp z nich. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Na początku chciałem powiedzieć, że zasubskrybowało mnie już 4 osoby od tego filmiku z wakacjami. Mam już 115 subskrypcji, jaram się bardzo i będę to ciągle powtarzał w filmikach, bo to jest dla mnie wielkie osiągnięcie i tak dalej. No, ale to jest jakiś przełom, tak, dla mnie w tym, że ja kręcę filmiki i się bardzo cieszę, że ludziom się podobają moje filmiki. Dobrze. Już nie będę tutaj mówił o subskrypcjach. Jak widzieliście, byliśmy niedawno w Ether. Zeszliśmy na dół, jesteśmy obecnie w gościńcu Bardów. No i przechodzimy do szumiącej gęstwiwy, nie, do niziny wieśniaków, przepraszam. Ale miałem nadzieję, że to jest szumiąca gęstwina, czy jakoś tak. No i są tutaj dwie groty. Jedna grota to jest właśnie grota z koboldami, znajdująca się już tuż niepodal. O, właśnie tutaj stoi nam na drodze Rosomak i właśnie tutaj są koboldy. Natomiast w tej jaskini znajdują się minotaury, z którego nakręcę filmik na Paladynie. No, co do ekspowiska na koboldach, zresztą jak tutaj widzicie, ładnie nam z nimi tutaj schodzi, nie ma za bardzo z nimi żadnych problemów. Zresztą z takim EQ jak tutaj mam, jak widzicie, nie mam za dobrego EQ. No, a szybko się tutaj level wbija, powiem, że tutaj jest bardzo przyjemne ekspowisko. Od 50 do 60 spokojnie można expić. Potem można się przejść na Demiliszę z 60 poziomem. Co by tutaj jeszcze powiedzieć na temat koboldów? A więc na temat koboldów mogę powiedzieć jeszcze, że latają z nich przedmioty zwykłe, bo wiadomo, z każdych mobów latają przedmioty zwykłe, prawie z każdych. Latają również miksturki. Tutaj mogę mieć trochę problem.
Chwila. Nie, bez najmniejszych problemów bijemy. No, latają właśnie takie miksy, które leczą 450 w ilości 5. Bardzo fajne. Nie trzeba kupywać w Mythar, można tutaj przyjść. Często latają, także nie ma problemów. No jak widzicie, na świecie prywatnym już byliśmy połowę expa. Jak widzicie, przed chwilą expiłem na zbójach koło Eder. Chciałem nakręcić z tego filmik, ale zwątpiłem, myślałem, że się nie opłaca. A nakręcę sobie filmik z koboldów, a co tam. Dobra. Jeszcze tak na koniec, podsumowując ten filmik, krótki filmik, chciałbym powiedzieć kilka słów. Jakich kilka słów. Chciałem wypromować gracza DCleaver. Link do jego kanału znajduje się tuż w opisie. Jeżeli ktoś lubi oglądać filmiki z BF-a, trójki, z Medal of Honor albo coś w tym stylu, strzelanki i tak dalej, to zapraszam na jego kanał, bo właśnie przeszedł mutację, także kiedyś miał stare konto, nagrywał, przestał nagrywać, potem trochę się go czepiali, że ma taki głos oszpecony i tak dalej, bo miał tam jeszcze przed mutacją był to taki piskliwy głos, miał i dlatego. Także teraz jest po mutacji. Myślę, że jego kanał się rozwinie, zresztą tak samo jak mój, szybko. Także zapraszam na jego kanał, do jego kanału. Pozdrawiam go również bardzo serdecznie, pozdrawiam Ezyfa, pozdrawiam Dominikę i Uldaresa, Mirona tam pozdrawiam. Przed chwilą rozmawialiśmy na Skype'ie. Mam nadzieję, że takie rozmowy będą częściej. Łach był, jak nie wiem co. Nie będę już za bardzo opisywał. No. Już wbiliśmy praktycznie poziom, także będziemy kończyć ten krótki filmik informujący. Jeszcze powiem trochę na temat najbliższych filmików. Najbliższe filmiki pojawią się dopiero za tydzień, ponieważ jadę do babci. Babcia mieszka trochę dalej, więc trzeba czasami odwiedzić, bo wiadomo, wakacje to nie tylko komputer i Margonem. Trzeba trochę się oderwać i po prostu poczuć te wakacje, bo na razie chyba żaden z moich znajomych nie wie, że są wakacje, nikt nie ma kalendarza, nikt się praktycznie nie cieszy z wakacji.
Trzeba korzystać, ludzie, bo naprawdę 2 miesiące laby to no, to jest tak jakby dar od Boga, tak to nazwę. Dobra, już będę kończył, bo tutaj się za bardzo rozgaduję i po prostu już zaraz będę mówił jakieś głupoty. Także jeszcze raz zapraszam na kanał Dick Livera. Pozdrawiam Dick Livera, Zyfa, Doresa, bla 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 bla, Dominikę. No i najbliższy filmik pojawi się niedługo, nie za tydzień, wstawię wcześniej niż za tydzień, wstawię może jutro, bo jutro jadę, to zostawię kompa gdzieś tak, potem jakoś wyłączę i na noc zostawię kompa, wgra się filmik z Tachiro, jak ekspię sobie z tancerzem wymiata XD na Hutenie, na Zulusach, także zapraszam do oglądania najbliższych filmików, bo naprawdę warto. Subskrybujcie, komentujcie, bla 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 bla. Cześć!